Amen.
Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzę!
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Witamy Cię serdecznie, Tomku. Już Cię przedstawiałam na początku. Powtórzę tylko, że Tomasz Piątek jest dziennikarzem, jest autorem bardzo ciekawych książek, które wydaje często i, i które zda, stają się przyczynkami do, do, do dużych dyskusji, bo też dotyczą bardzo ważnych i dużych postaci. No i tym razem, jeśli dobrze rozumiemy, to będzie książka o Tadeuszu Rydzyku. Tomku, powiedz, w tej książce, którą przygotowujesz, zwracasz uwagę na to, że pomimo tego, iż Służba Bezpieczeństwa przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem zakładała teczkę każdemu duchownemu, po prostu wtedy, kiedy trafił do seminarium, to w archiwach I P N tej teczki ojca Rydzyka brakuje. Czy może, możesz wyjaśnić, dlaczego tak jest i dlaczego to jest takie istotne?
Brakuje nie tylko tej, nie tylko tej teczki, aczkolwiek ten, ten brak jest dojmujący. W książce Rydzyk i przyjaciele, której tom pierwszy wyjdzie za chwilę, bo już trzydziestego marca tom pierwszy zatytułowany Kręte ścieżki, opisuje życiorys i powiązania Tadeusza Rydzyka od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy się urodził, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, do takiego momentu szczególnego, kiedy to Putin przejął władzę w Rosji i wysłał swoich przedstawicieli na ósme urodziny Radia Maryja, żeby świętowali razem z Rydzykiem.
Mhm.
W drugim tomie będzie mowa więcej też o współpracownikach Rydzyka, jego sojusznikach biznesowych, jego interesach. I w tej pierwszej części bardzo dużo miejsca rzeczywiście poświęciłem temu, co archiwa esbeckie mówią o Rydzyku. Nie ma tam teczki, tak zwanej teczki T O K, którą, jak słusznie wspomniałaś, esbecy zakładali każdemu duchownemu, nie tylko katolickiemu, nie tylko księdzu, ale już klerykowi, seminarzyście. I to jeszcze nie byłoby najdziwniejsze, ponieważ bardzo ogromna większość teczek T O K została zniszczona, część minister ostatni P R L-owski spraw wewnętrznych Czesław Kiszczak po prostu przekazał Kościołowi katolickiego w osiem-, katolickiemu w osiemdziesiątym dziewiątym roku i nie wiemy, co biskupi zrobili z tymi teczkami. Podobno mieli je sami zniszczyć, no ale jak wiemy, biskupi też mają sejfy i lubią w nich trzymać różne dokumenty, więc być może część tych teczek znajduje się teraz w kuriach biskupich. Ale okej, można powiedzieć, niszczono masę teczek, ogromną większość zniszczono, no to i teczka Tadeusza Rydzyka razem z nimi zniknęła. No ale tak się składa, że mm, część teczek ocalała i to ocalała część teczek z Krakowa z lat osiemdziesiątych, Czyli akurat z miasta, w którym w latach osiemdziesiątych przechowywano teczkę Rydzyka. Co więcej, nie został żaden ślad tej teczki, e, ślad jej rejestracji w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i to już jest bardzo dziwne, bo wszystkie teczki księży były rejestrowane centralnie. Nie tylko teczkę zakładano w miejscu, w którym ksiądz działał, jeśli on się przenosił na przykład do innego województwa, to ta teczka wędrowała. Jedna wojewódzka esbecja przekazywała innej wojewódzkiej esbecji tę teczkę, ale równocześnie tę teczkę rejestrowano w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Tam się zachowało ponad pięćdziesiąt tysięcy zapisów rejestracyjnych dotyczących ponad pięćdziesięciu tysięcy księży. Tam się zachowało dwadzieścia, ponad dwadzieścia tysięcy kart dotyczących dwudziestu tysięcy różnych księży, kart, które im zakładano, gdy ich rejestrowano. Ale wśród tych dziesiątek tysięcy księży znowu nie ma Tadeusza Rydzyka. To jest, to już zaczyna być trochę bardziej niepokojące, a ogromnie niepokojące się staje, gdy zajrzymy do jedynej teczki Tadeusza Rydzyka, która się zachowała, być może przez niedopatrzenie. Chodzi o jego teczkę paszportową, w której odnotowano jego podróże i formalności związane z tymi podróżami. Tu młodszym widzom, słuchaczom trzeba przypomnieć, że w P R L to było państwo komunistyczne, totalitarne, granice były zamknięte. Obywatel nie mógł od tak sobie wyjechać za granicę, musiał prosić komunistów o zgodę, czyli komunistyczne władze, komunistyczną służbę bezpieczeństwa, czyli właśnie S B ków. Nie zawsze taką zgodę dostawał, szczególnie gdy chodziło o wyjazd na zachód. A tymczasem Rydzyk, choć odgrywał w Polsce rolę księdza zbuntowanego, opozycyjnego, regularnie dostawał pozwolenie na to, żeby wręcz kursować między Polską a Zachodem. I co ciekawe, takie pozwolenia wydawały mu dwie funkcjonariuszki z antykościelnego Wydziału Czwartego w Krakowie, bo esbecja się dzieliła na departamenty i wydziały. Wydział czwarty w wojewódzkich jednostkach się zajmował zwalczaniem związków wyznaniowych. I te dwie esbeczki, które pozwalały Rydzykowi jeździć za granicę, były takimi jego aniołami opiekuńczymi. One ściśle współpracowały z najbardziej antykościelnymi i najbardziej promoskiewskimi S B kami, którzy ściśle współpracowali z K G B i z mordercami księdza Popiełuszki. To tyle na początek, może tak, żeby nie zarzucać was tutaj szczegółami.
Tomek, ja się zawsze zastanawiam, jak czytam twoje książki. Um, dobierasz bohaterów w sposób no, bardzo staranny, bo w tym twoim zbiorze jest i Antoni Macierewicz, i Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda i teraz dołącza Tadeusz Rydzyk. Um, co łączy te postacie? Jakie jest twoje kryterium, na podstawie którego decydujesz się na takie właśnie, a nie inne osoby, których losom postanawiasz się bardzo wnikliwie przyglądać?
Staram się odpowiedzieć na pytanie, skąd różne osoby bardzo istotne dla obecnego obozu władzy się w tym obozie wzięły. I zwracam szczególnie uwagę na osoby, no, których pojawienie się tam jest pewną zagadką albo budzi pewne kontrowersje. Zaczęło się od Antoniego Macierewicza, który w dwa tysiące piętnastym roku PiS obiecywał wyborcom, że Macierewicz nie będzie ministrem obrony, a potem nagle tę obietnicę złamał i zrobił, i zrobił ministrem obrony człowieka, który jest darzony, jeśli można tak powiedzieć, ogromną nieufnością również przez bardzo wielu wyborców PiS, więc PiS tutaj jakby trochę sobie strzelił w kolano. I zadałem sobie wtedy pytanie, co sprawia, że Macierewicz, mimo że pół Polski uważa go za wariata, mimo że nawet pisowcy się go boją, jest taki mocny, taki skuteczny. Zajmuje coraz wyższe stanowiska związane z bezpieczeństwem narodowym, coraz skuteczniej niszczy to bezpieczeństwo. I moja pierwsza myśl była taka, żeby pójść za taką banalną, ale sprawdzającą się zasadą amerykańskich dziennikarzy, żeby, że kiedy nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Postanowiłem sprawdzić, kim jest Antoni Macierewicz w Krajowym Rejestrze Sądowym. I okazało się, że od razu niemal pojawiły się powiązania esbecko-rosyjskie. I to skierowało moją uwagę na jeszcze trochę dalsze tory. Zacząłem sobie zadawać pytanie, czy to faktycznie jest tak, jak my w Polsce jesteśmy przekonani, że PiS jest takim zjawiskiem czysto polskim, wynikłym z jakiejś polskiej zaściankowej ciemnoty, że to się wzięło samo z siebie. I, no ale na szczęście, ponieważ to jest zaściankowe i głupie, to to się zaraz samo przewróci, potknie się o własne buty. Masa osób ciągle wierzy, łudzi się jeszcze, że, że tak się stanie. Zadałem sobie pytanie, czym jest PiS pod względem geopolitycznym. PiS długo szermował retoryką no, antyrosyjską, wręcz rusofobiczną, czasem taką na granicy rasizmu i ostrej ksenofobii. PiS przez pewien czas udawał wielką przyjaźń z Ameryką, ale ta przyjaźń się skończyła, kiedy prorosyjski prezydent Donald Trump stracił stanowisko. Teraz Joe Biden mówi, że Putin jest mordercą i żąda, jego partia żąda sankcji wobec budowniczych gazociągu Nord Stream, ale nie słychać jakoś, żeby PiS się tym zachwycał. Cała ta rzekoma antyrosyjskość PiSu, PiSu zniknęła. I to mnie nie dziwi, bo przez te lata, kiedy przewalił się nam nad głowami Donald Trump i, e, i przez te lata dobrej zmiany, ja prowadziłem moje śledztwa i nie tylko ja, bo również Radosław Gruca, Grzegorz Rzeczkowski, I okazywało się, że nie zawsze, ale tak powiedzmy przy co drugim z kluczowych pisowskich liderów są, jak się przy nim, jak się zaczyna sprawdzać ludzi z jego otoczenia, to pojawiają się ludzie, którzy robili biznesy z Rosją albo jak to, żeby, albo importują do Polski rosyjskie pomysły, na przykład na zwalczanie homoseksualizmu i realizują je dokładnie jeden do jednego. Albo wręcz można dochodzić, można, no niektóre powiązania mają charakter, no trudno inaczej powiedzieć, po prostu agenturalny, bo jeżeli z, na przykład z posłanką Beatą Mazurek współpracował Konrad Rękas, wiceszef otwarcie prokremlowskiej partii Zmiana, której założyciel Mateusz Piskorski jest oskarżony o szpiegostwo na rzecz Rosji. Jeśli ja wielokrotnie proszę Beatę Mazurek, żeby ustosunkowała się do tego, żeby na przykład zdementowała informację o swojej współpracy z Konradem Rękasem, a ona w odpowiedzi, ona nie odpowiada, w końcu blokuje mnie na Twitterze, ale ani razu nie odpowiada na te pytania. No, jeżeli Ryszard Czarnecki nie odpowiada na pytania o swoje powiązania z Rosją, Białorusią i Azerbejdżanem, no powiązania też bardzo godne uwagi, no to mamy do czynienia z czymś bardzo, z bardzo złym i w tym niestety pisowskim szaleństwie, w tym co uważamy za głupotę, jest bardzo niebezpieczna metoda.
Ty w swoich książkach w ogóle, ciekawe, znaczy myślę, że w książce o Rydzyku będzie bardzo podobnie. Ty wykonujesz jakąś gigantyczną pracę, jeżeli chodzi o szukanie w archiwach. Jesteś naprawdę niestrudzony. Tymczasem bardzo częsty zarzut wobec twoich książek to jest taki zarzut, że to jest, wiesz, to są jakieś fantastyczne domysły, nieugruntowane, że, że właśnie nie opierasz się na faktach, tylko tworzysz jakąś teorię spiskową, w której tym złym jest Rosja, a oczywiście te wpływy sięgają jeszcze przed erę putinowską, to bardzo dobrze widać na przykładzie Rydzyka, ale, ale jak byś się obronił przed takimi zarzutami? Bo dla mnie to są, jak, jak ja czytam, to mam wrażenie, że jednak obcuję z dobrze sprawdzonymi faktami, natomiast ten zarzut fantastyki no, często się pojawia w rozmowach z tobą czy w kontekście twoich książek.
Ja się nie bronię przed takimi zarzutami, tylko proszę osoby, które przedstawiają takie zarzuty, kiedy mi mówią, że nie opieram się na faktach, to proszę je o fakty, żeby mi pokazały, gdzie w książce jest jakaś informacja nieoparta na faktach. I wtedy się zazwyczaj okazuje, że rozmówca nie przeczytał książki, tylko wyrobił sobie opinię na podstawie komentarzy w internecie. Rzeczywiście jest ogromne odrzucenie po, w niektórych kręgach, nie tylko pisowskich, w, w stosunku do faktów, odrzucenie faktów, które ujawniam, które dokumentuję. I no tutaj podeprę się autorytetem, jeśli można tak powiedzieć, Jacka Żakowskiego, ponieważ on postanowił sprawdzić to zjawisko. Dlaczego są tacy przeciwnicy PiS, którzy się zarzekają, że nigdy nie przeczytają żadnej książki Piątka?
I on mówi, że w dziesięciu przypadkach to jest zła wola. To jest jakieś działanie po prostu takie ludzi, którzy lubią Rosję i, i chcą jej pomagać. A w dziewięćdziesięciu przypadkach to jest potworny strach, ale nie przed Rosją, tylko przed obciachem. Przez lata ludzie w rodzaju Antoniego Macierewicza przyzwyczaili nas, że o rosyjskich wpływach mówi się w sposób wariacki i wszelkie mówienie o rosyjskich wpływach w Polsce się tak ludziom automatycznie kojarzy. No i to jest bardzo smutne, że my po ilu już latach, po sześciu latach dobrej zmiany, po tym jak Amerykanie wybrali, jak Rosjanie wybrali Amerykanom prezydenta, po tym jak wiemy, że Rosjanie finansowali panią Marine Le Pen i Matteo Salviniego we Włoszech, my ciągle wolimy tkwić w jakimś takim wygodnym, w świecie takich wygodnych nawyków, w których Rosja nie istnieje, a jeśli istnieje, to jest bardzo daleko, my już jesteśmy poza jej wpływem, bo jesteśmy we wspaniałej Unii Europejskiej, na Zachodzie. Z drugiej strony tak, Rosja ingeruje na Zachodzie, to prawda, Rosja Trumpa wybrała, panią Marine Le Pen popiera, ale Rosja nie ingeruje w Polsce, nie, absolutnie nie. I tu, tutaj już wchodzimy w sferę jakiejś takiej magicznej wiary, bo kiedy się prosi o argumenty, kiedy się prosi o to, żeby ktoś wytłumaczył, dlaczego jego zdaniem Rosja miałaby w Polsce nie ingerować, to argumentów nie ma. Pojawia się czasem takie magiczne zaklęcie, Rosja się Polską nie interesuje, Polska jest dla Rosji nieważna. To jest absolutna brednia. Rosja chce rozwalić Unię Europejską od środka, Polska jest znakomitym narzędziem do tego. Polskę należy też z punktu widzenia rosyjskiego doprowadzić do absolutnego rozstroju, po to, żeby pokazać Ukraińcom, że droga na zachód to droga donikąd. Że nie, Ukraińcy byli zapatrzeni w Polskę, że e, zachwycali się tym, że Polakom tak dobrze idzie e, integracja z Zachodem i chcieli iść tą drogą i teraz trzeba Ukraińcom pokazać, że ta droga donikąd nie prowadzi. No i jeszcze w mózgu Putina, który myśli takimi, nie tylko on zresztą, jego doradcy Dugin, to są ludzie bardzo inteligentni, ale to są ludzie myślący kategoriami mocno dziewiętnastowiecznymi. Oni widzą kręgi kulturowe, cywilizacyjne jak takie, no jakby to, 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 to jest trochę pachnące rasizmem myślenie, że jeśli ktoś jest Słowianinem, no to z tego rdzenia słowiańskiego się wywodzi i powinien pozostać na wschodzie z innymi Słowianami. Nie myślą o słowiańszczyźnie jako tworze językowo-kulturowym, ale właśnie jakimś biologiczno-duchowym. I z punktu widzenia doradców Putina Doprowadzenie Polski do rozstroju i rozkładu jest też ważne, bo to jest, po... oni chcą w ten sposób powiedzieć Niemcom coś takiego. Chcą im powiedzieć, nie próbujcie rozszerzać swojej strefy wpływów na słowiańszczyznę, nie da się zgermanizować słowiańszczyzny, nie da się jej zwesternizować, zrobić, żeby była zachodnia. Tu, jeśli tu się da ludziom trochę wolności, to Słowianie zrobią straszliwą anarchię, rozpieprz, wojny i tak dalej. Tu jest potrzebny mocny car i tylko my wam możemy zagwarantować spokój na naszej wschodniej granicy. Dogadujcie się z Kremlem, bo tylko Kreml jest w stanie to opanować. Książkę już teraz można zamawiać w przedsprzedaży na stronie wydawnictwa Arbitror, tam jest sklep, księgarnia internetowa. Gorąco zachęcam.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do N. Słoń!